Szacunek do siebie. Moi drodzy, nie da się uratować narcyza przed narcyzmem. To walka z wiatrakami. Już wiesz, że narcyz kocha tylko wtedy, gdy ktoś patrzy. A gdy nikt nie widzi, to niszczy, manipuluje i poniża. Zdrowy związek buduje się na wzajemnym szacunku, a nie na rywalizacji i ciągłym poczuciu winy. W tym układzie tylko dystans jest jedyną odpowiedzią na ten brak szacunku. Nie reaguj, nie kłóć się, nie daj się wciągnąć w te dramaty. Po prostu usuń raz na zawsze swoją obecność i nie bój się zmian. Czasem odejście to nie słabość, ale mądrość. Nie przegrywasz bitwy, lecz chronisz swój własny spokój i psychikę. Im mniej energii dajesz tym, którzy cię nie cenią, tym więcej masz jej dla ludzi i spraw, które naprawdę się liczą i naprawdę są ważne. I pamiętaj, że ty się nie poddajesz, ty tylko dokonujesz wyboru. Bo pewnego dnia zdasz sobie sprawę, że oddalenie się to jedyny sposób, żeby zacząć szanować samego siebie.